Personalizacja systemu. System bankowości internetowej umożliwia skonfigurowanie ustawień programu w taki sposób, aby spełniał Twoje potrzeby i zapewniał bezpieczeństwo wykonywanych operacji finansowych. Po zalogowaniu Twoim identyfikatorem i hasłem kliknij na obrazek obok Twojego imienia i nazwiska. Pojawi się okno ustawień indywidualnych dla parametrów konta. W zakładce Dostęp można wskazać stały numer IP komputera, z którego tylko będzie możliwy dostęp do systemu. System umożliwia włączenie opcji powiadomienia SMS-em potwierdzającym każde logowanie do rachunku. Kolejnym parametrem, który można modyfikować, jest rodzaj hasła w oknie logowania. Dodatkowo w ustawieniach możesz wybrać zdjęcie profilowe dla Twojego konta spośród dostępnych w tej zakładce. Zgodnie z Twoimi potrzebami możesz także ustawić parametry przelewów i sposób autoryzacji operacji. W zakładce Wydruki i pliki można zmienić parametry zapisu plików oraz parametry wydruków dotyczących Twojego rachunku. Pamiętaj, że pracownicy banku mogą pomóc Tobie poprawnie skonfigurować ustawienia systemu.